Rusza Red Box Piłkarska Akademia. W marcu rozpoczynamy treningi na naturalnej trawie w Centrum Piłkarskim Red Box przy ulicy Promienistej dwadzieścia siedem A w Poznaniu. Jedyne takie miejsce w centrum miasta, boiska z naturalnej trawy, doświadczeni trenerzy, rodzinna i przyjazna atmosfera. Dołącz do nas już dziś! Będzie biesiadnie, bardzo biesiadnie, bo biesiadna weszła w sezon doskonale. No, ja myślałem po pierwszych minutach, że nie wytrzymacie tempa. Wytrzymaliście świetnie do końca. Chociaż bramki ostatnie zdobywał rywal, wy wygraliście pewnie, bo zdobyliście bramek tuzin, czyli dwanaście.
dwanaście, zgadza się.
Dobry, dobry początek.
No, też chyba nie spodziewaliśmy się takiego. Pierwsza liga, wiadomo, zespoły mocniejsze, bardziej wybiegane. No ale jesteśmy po dwóch meczach, sześć punktów. Stosunek bramkowy też dobry, więc tylko się cieszyć.
To jest inna wersja biesiadnej niż ta na trawie, czy dokładnie ta sama kopia, czy macie dwie wersje, halową i trawiastą?
Te same chłopaki na trawie i na hali, więc bez zmian. Jeden chłopak doszedł tylko, ale już na trawie też z nami grał. Młody wiadomo, bo takich nam potrzeba, bo kondycyjnie już jest parę osób takich wiekowych, że nie dajemy rady, więc... Ale jest dobrze, jest dobrze, wygrywamy te mecze, zobaczymy, co będzie dalej.
Nie wiem, że jesteście drużyną typowo halową, ale naprawdę na hali się dobrze prezentujecie, bo jesteście mobilni, ruchliwi, dobrze panujecie nad piłką, więc ta hala wam też tutaj leży, można powiedzieć. Lubicie grać na hali.
Tak, to jest drugi, drugi sezon nasz na hali.
Potraficie przynajmniej.
W pierwszym sezonie rok temu graliśmy w drugiej lidze, zajęliśmy piąte miejsce. Takie porażki dziwne były, przypadkowe można powiedzieć. Więc teraz pełna mobilizacja i pierwsza liga. Maciej zaproponował, mówi, że będzie nam się lepiej grało, więc jak na razie jest okej. Oby dalej tak było jak teraz.
No właśnie, bo lep, właśnie lepiej wam się gra inaczej niż w ligach niższych.
Powiem tak, że drużyny są, które grają piłką i łatwiej się gra, naprawdę, bo z tymi słabszymi, w cudzysłowie, bo nie ma słabych, tu każdy biega, każdy przyjeżdża, żeby wygrać. Ustawią się na swojej połowie i ciężko jest, ciężko się tam przedostać, a tutaj chłopaki też wychodziły z piłką do nas pressingiem krótko, kontra, piłka rozegrana, bramki. Jest dobrze, myślę, że następne mecze też sobie jakoś poradzimy, więc zobaczymy, jak to będzie.
Te akcenty, jeśli chodzi o pozycję w drużynie, się zmieniają? Czy ci sami, którzy strzelali bramkę, bramki na trawie, tutaj też brylują?
Tak, tak, jest Patryk Szulc, wiodąca postać w naszej drużynie. Zbyszek Krzyżaniak no, na Andrzejkach był wczoraj, dzisiaj go nie ma. <laughs> Nie kontuzja, ale jednodniowy, jednodniowa niedyspozycja.
No ale też dwie bramki dzisiaj pana, więc super.
Tak, no już nie te lata, już kondycyjnie nie jak kiedyś, kiedyś można było.
Ale kiedyś tam coś było, nie?
No coś tam można, zawodowo może nie, ale coś tam próbowało się robić i coś jeszcze zostało z umiejętności, ale kondycyjnie słabo.
Ale to była Ekstraliga, Ekstraklasa?
Nie, nie, aż tak to nie, nie, nie.
Ale blisko.
No, no, nie wracajmy do tego, było, minęło.
Dobra, zostawmy sezon dobry i gracie do końca, nie odpuszczacie, nie, nawet jak wygrywacie, nie pilnujecie wyniku, więc widowiskowo to tak macie we krwi, czy jakby przed Meczem na, na, na odprawie tutaj dostają prikaz taki.
Nastawiamy się w szatni, że do ostatniej minuty, niezależnie od wyniku, czy będziemy przegrywać dziesięć zero, czy prowadzić, chcemy biegać i pozostawiać tutaj na parkiecie do ostatniej sekundy i no myślę, że tak no, na tą chwilę nam się to udaje i próbujemy. W dalszym ciągu tak będziemy grać i na ile sił starcza, na tyle biegamy i walczymy.